Cześć, witam Was w dzisiejszym filmie. Jak widzicie, robiło się gorąco, także chcę Wam powiedzieć troszeczkę o urządzeniach, które Wam pomogą zmniejszyć temperaturę. Master B C dwieście dwadzieścia, klimatyzer. Duże urządzenie, prawda? Natomiast nie takie jak złe, jak się wydaje. Urządzenie Master B C dwieście dwadzieścia jest dedykowane do powierzchni rzędu dwieście pięćdziesiąt do trzystu metrów kwadratowych. W zależności od temperatury, jaka jest na danym miejscu, czy to jest hala, czy to jest jakaś sala, jakiś magazyn, jakieś duże pomieszczenie, też w zależności od wysokości, jak jest mocno grzane, pozwoli Wam zmniejszyć temperaturę nawet o kilkanaście stopni. Z racji tego, że posiada zbiornik studwudziestolitrowy, zwiększy Wam troszeczkę wilgotność, ale to nie jest dużo, bo to będzie rzędu od dwóch do pięciu procent. Natomiast samo urządzenie wyposażone jest w studwudziestolitrowy zbiornik, gdzie możecie sobie tutaj sprawdzić, jaki jest stan wody w zbiorniku. Spalanie wody, że tak powiem, tego urządzenia to jest rzędu od dwunastu do osiemnastu litrów na godzinę, w zależności od tego, jaki, jakie mamy natężenie, prędkość i tryb chłodzenia. Także myślę, że na, w okolicach jednego dnia na pełnym zbiorniku praca tego urządzenia w zupełności starczy. Wodę możemy wlać za pomocą dwóch sposobów. Mamy tutaj wlot bezpośredni za pomocą wiadra, albo możemy zrobić na stałe przyłącze przewodowe jakimś szlaufem, także można to zrobić na dwojaki sposób. Urządzenie wyposażone jest w wyświetlacz, w którym możemy zaprogramować całe urządzenie, żeby pracowało dany czas. Możemy sobie ustawić tryb chłodzenia. Mamy też tryb łopatek, co oznacza, że możemy sobie, jak widzicie, łopatki do góry i na dół, ale są łopatki też w lewo, prawo, także możemy sobie dedykować promień powietrza, w którą stronę ma uderzać. Cztery prędkości chłodzenia pozwalają nam dopasować obroty wentylatora w zależności od temperatury, jaką chcemy osiągnąć. Przepływ powietrza. Bardzo wydajne urządzenie. Tutaj jest dwadzieścia dwa tysiące metrów sześciennych na godzinę, także naprawdę bardzo spore hale może filtrować chłodnego powietrza w ciągu godziny. Jak mówić, widzicie, że urządzenie jest dosyć spore, ale jest też w całości mobilne. Cztery koła transportowe blokowane, możemy ustawić sobie w hali w dowolnym miejscu, natomiast jest sterowane z wyświetlacza albo też z pilota, który jest dołączany do zestawu. Pilota możemy ustawić praktycznie jeden do jeden to, co jest na wyświetlaczu samego urządzenia. Samo urządzenie wyposażone jest w filtr cząstek stałych, że tak powiem, znajdujący się w zbiorniku, które nam eliminuje dostania się jakichś takich większych zanieczyszczeń bezpośrednio na, na deszczownicę. Natomiast między samym filtrem tych cząstek stałych a deszczownicą znajduje się jeszcze filtr U V, który nam eliminuje wszystkie, większość, może nie wszystkie, ale większość grzybów, jakichś bakterii. Filtr celulozowy, który jest z tyłu, z tej strony, ma dosyć dużą objętość, jak widzicie, natomiast jest w pełni wymienialny. Pamiętajcie o tym, że pod koniec sezonu chłodniczego, kiedy zacznie się robić chłodno, żeby ten filtr wymienić albo go wysuszyć, ponieważ no, w następnym roku to będzie zupełnie do wyrzucenia, będzie śmierdzić stęchlizną, także ten filtr Wam się zupełnie do niczego nie przyda. Jeżeli chodzi o same urządzenie, jest bardzo wydajne, sprawdza się w wielu miejscach, gdzie pracują nasi klienci, czy to są huty, czy to są fabryki automotive, czy to są hale sportowe, ale także nawet na dyskotekach albo w restauracjach. Jeżeli macie jakieś większe pytania, więcej pytań na temat tych urządzeń, zapraszam Was do nas na infolinię, udzielimy Wam wszystkich konkretnych informacji. A, jeszcze jedno, pamiętajcie, urządzenia Master w norwit kropka p l mają trzydziestosześciomiesięczną gwarancję. Warto o tym wiedzieć, że po zakupie w ciągu trzydziestu dni zarejestrować urządzenie na stronie producenta. Tylko w norwit kropka p l. Trzymajcie się, cześć!